Ojej. Siemanko, 716 Favorit Vario. Kochany, piękny ciągnik. Ciągnik przyjechał do nas na wymianę tulej pod kabiną. Zniwelowania luzu na przodzie, drążki kierownicze. Turbosprężarka jeszcze wyszła po drodze, bo był krwotok wewnętrzny. Było uszczelnienie, wymiana wirnika turbo i przejrzenie i naprawienie instalacji elektrycznej oraz przerobienie przyczepy na zaczep kulowy K80. Piękny, kochany Fendt. Taki ciągniczek warto kupić, aczkolwiek też trzeba uważać, co kupić, bo te ciągniki też mają kosmiczne przebiegi i czasami można się nadziać na wtopę roku. Na wtopę roku. Ten akurat jest zadbany, utrzymany. Pewne mankamenty zostały poprawione, także można śmiało go użytkować. Ciągnik ogólnie wykorzystywany jest na co dzień na budowach, lata głównie w transporcie. Także super maszyna. Operator dba, trzeba pochwalić, że jest wszystko dopilnowane i zrobione jak się należy. Jeżeli coś się dzieje, od razu jest dzwonione. Kody błędów jak się zapalają, jest zrobione zdjęcie, wysłane. Także jak najbardziej tutaj maszyna jest bardzo zadbana. Także kochana 716. Gdzieś tam w głęboko sercu jest John Deere, ale Fendt góruje. Zdecydowanie. Fendt to Fendt. Wygoda, komfort jazdy na Vario. W tym ciągniczku tylko brakuje TMS-a. Jakby był TMS, to by była idealna maszyna. Filmik tak nagrany z niczego, można powiedzieć, bo nie ma czasu na nagrywanie. Na szybko nagrałem przed wydaniem maszyny.
Ogólnie, no mówię, poprawienie instalacji elektrycznej, turbosprężarka, niwelacja luzów na przodku, drążki kierownicze, przeguby, kielichy na kabinie, mycie, czyszczenie zbiornika hydraulicznego, no wymiana olejów, filtrów. Duży przegląd, można powiedzieć, i taka doposażenie go w pewne rzeczy, tak jak ten zaczep K80, przyczepa też. Przygotowanie go do sezonu. Niech służy. Pozdrawiamy.